No, dobry wieczór, to znaczy już dzień dobry, bo dzisiaj mamy piątek, dziewiętnastego listopada, jedenasty miesiąc listopad roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No cóż, u mnie w domu jest nastrojowo, świątecznie, jak widać, lampki tu są właśnie, o właśnie migają pięknie, tak jak pokazuję, tutaj tak samo świecą tak z boku, o tutaj pięknie świecą to z boku, lampeczki tu pokazuję, no teraz znikły, ale już widać. Za oknem tak samo jest, są stroiki świąteczne. No i tam za drzwiami, tam, znaczy tutaj z tyłu, przy tych drzwiach wejściowych tak samo jest choinka świąteczna. No i, i chciałby również jako ja tutaj, jako, no jako ja e, e, Polak, jako ja człowiek, po prostu ja jako tutaj sąsiad dla wszystkich sąsiadów tutaj z ulicy Turowskiej, jako ukochany najdroższy brat dla mojej ukochanej najdroższej, ukochanej siostry, to ją bardzo mocno kocham z całym sercem i no, wszystkim dla Oliwii, dla Rafałka i Pawła jako wujek też również pozdrawiam ich gorąco i kocham i wszystkiego dobrego dla szwagra Pietrusia, no i ogólnie dla jego dzieci i tutaj ogólnie dla mojej ukochanej e, ukochanej polskiej ojczyzny, dla całego kochanego polskiego narodu, e, dla nas e, e, wszystkich, <laughs> no, przede wszystkim i dla sąsiadów tutaj z Bogatyni, o, też ukochanych sąsiadów z Bogatyni, przede wszystkim, no przede wszystkim, bo nie będę omijał sąsiadów, przede wszystkim i no i ich rodzin, i, i moją ukochaną polską ojczyznę, jak i Europę, jak i, no i w Europie, na całym świecie, aby te święta dwa tysiące dwudziestego pierwszego, święta Bożego Narodzenia, były świętem pełnej nadziei, radosne, No i żeby te święta były radosne, pełne nadziei, po prostu, żeby nie tracić w sobie wiary, tej ikry, po prostu, bo już jeszcze trochę, za parę tygodni właśnie przyjdzie ten czas, przyjdzie ten moment, przyjdzie ta chwila, gdzie razem wszyscy usiądziemy do wieczerzy wigilijnej yy, właśnie dwudziestego czwartego grudnia, gdzie nawzajem będziemy sobie w domach rodzinnych składać nasze serdeczne życzenia świąteczne i, kaz- i będziemy się pozdrawiać nawzajem i życzyć wszystkiego dobrego, wszystkiego najlepszego i przede wszystkim no, jak i zdrowia i w ogóle, aby również doczekać do następnych świąt Bożego Narodzenia i również będziemy życzyć wszystkiego dobrego w nowym roku dwa tysiące dwudziestym drugim. No jak i w Wigilii, jak i w Sylwestra, jak i na nowy rok również dwa tysiące dwudziestego drugiego. Aby te święta Bożego Narodzenia dwa tysiące dwudziestego pierwszego były święta najszczęśliwsze, radosne, cudowne. No i co mogę życzyć moim sąsiadom, mojej całej rodzinie i mojej całej rodzinie, nie tylko siostrze i szwagrowi, ale również rodzinie z Wojcieszyc, przede wszystkim, przede wszystkim tam. No i ogólnie i jeszcze raz i dla sąsiadów, i dla nich rodzin, i dla mojej ukochanej polskiej ojczyzny, jak i dla Europy i całego świata. Spokojnych, radosnych, wesołych, szczęśliwych świąt w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, które wkrótce przyjdą. No, cieszmy się, spieszmy się do Betleje, noc tu kleje, bo wkrótce przyjdzie nasz Pan Jezus Chrystus, aby nas wyzwolić. No i przede wszystkim, no, jeszcze trochę y, będzie Adwent, będą roraty, no, po prostu, no, na święta Bożego Narodzenia jadę do mojej ukochanej nadosłej siostryski, do Oliwii, Pawełka, Rafałka, y, do szwagra, jadę przede wszystkim, no, czyli w ogóle, no, no, tęsknię za moją ukochaną nadosłą siostrą, bo to jest moja kochana nadosła siostra i tęsknię ba-, bardzo za nią, po prostu. Ale już jeszcze chwila, ten, nadejdzie ten moment, nadejdzie ten czas i tak dalej. I przede wszystkim i te święta były dla nas, no i jak, no, pogodne, wesołe, Serdeczne, pełnej wiary i tak dalej. Żeby po prostu pandemia, wirus to nie wszystko. Ale nie trzeba tracić tej ikry, nie trzeba tracić tej wiary, po prostu trzeba iść naprzód, po prostu i trzeba się cieszyć tym, to co jest radosne, to co można się spotkać w gronie rodzinnym i życzyć sobie wszystkiego dobrego i najlepszego. I przede wszystkim jeszcze raz wszystkiego dobrego i zdrowia, i tylko zdrowia, i jeszcze raz zdrowia i tego. Niech nasza Matka Najświętsza, nasz Pan Jezus Chrystus, który właśnie wkrótce właśnie na pamiątkę tych świąt Bożego Narodzenia, gdzie po prostu y, na, narodzi się, przyjdzie, po prostu niech e, nas no, oddarzy zdrowiem, nadzieją i tak dalej, żeby te święta dla nas e, Bożego Narodzenia dwa tysiące pierwszego były udane, szczęśliwe, jeszcze raz szczęśliwe, udane, pełną wiarą, z kolędami i tak dalej, i z życzeniami dla nas wszystkich, jak i Sylwester i Nowy Rok dwa tysiące dwudziesty drugi, żeby też był dla nas rokiem łaskawym, lepszym, żeby w polityce też nie było żadnej kłótni i tak dalej, żeby politycy też mogli po prostu zrobić coś w końcu dla naszego narodu, dla naszej Polski, żeby nie, bo na wiadomo, po prostu chodzi ten czas, chodzi ten moment, bo nie można się kłócić, trzeba żyć w zgodzie, jak i w moim domu rodzinnym, w mojej polskiej domu rodzinnym, jak w domach kościelnych, jak i w całej mojej kochanej polskiej ojczyźnie, jak i w polskiej polityce, nie tylko polskiej polityce, a jak i poza granicami kraju, również jak i w Europie, na całym świecie, aby nastała jedność, zgoda, miłość i tak dalej. No i co mogę powiedzieć, jako ja tutaj mówię z Bogatyni, Grzegorz Szymfeld z ulicy y, Turowskiej, ze syniami takimi, takim orędziem świątecznym i noworocznym. I to byłoby na tyle. Życzę wszystkiego dobrego. Wkrótce będzie Mikołaj, odwiedzi wszystkie dzieci, jak i w Polsce, nie tylko w Polsce, jak i w Europie, na całym świecie. Jakby, jeżeli chodzi o szóstego Mikołaja, czwartego grudnia, Barbórka, święto wszystkich Baś, moje siostry urodziny, imieniny, przede wszystkim, no i święto Górników. No i przede wszystkim No tak, tego, no i święto górników. No, a dwudziestego pierwszego grudnia y, też święto mojej Oliwii, bo mojej Oliwii urodziny jako wujek. No, nie mogłoby, żeby mnie nie mogłoby zabraknąć na Oliwki urodzina po prostu, bo muszę być na Oliwki urodzina i w ogóle. No i tak e, dalej i wszystkiego dobrego życzę na te święta właśnie, no, nam wszystkim. No i, no i nic dodać, nic ująć. I to byłoby na tyle. No. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho.